Witam serdecznie w pierwszej lekcji fioletowego koloru. I znowu zastanowimy się, co to znaczy wszystko jest Bogiem. Teraz już na najgłębszym poziomie, jaki może tylko być. Moje ja jest Bogiem. Czy jest coś z twojego rozwoju duchowego? Przeszedłeś tyle etapów, tyle bram. Osiągnąłeś jakiś rozwój. Naprawdę? A może to też jest Bogiem? Może to też jest tylko gra Boga. Twój upadek na ziemię, by się narodzić tutaj, jest Bogiem. Twoje poszukiwanie drogi jest Bogiem. Twoje wyzwolenie jest Bogiem. Nic nie osiągnąłeś, nic nie masz. Ty sam jesteś Bogiem. To jest tylko polska gra. Kto obserwuje. Tak więc oddaj mu się całkowicie. Jest tylko Bóg, nie ma ciebie. W tym miejscu jest tylko Bóg. Nie masz żadnej waluty, by targować się z Bogiem, by stanąć przed Nim. Bo Ty jesteś Bogiem. To co znaczy, że Ty jesteś Bogiem? Wielu ludzi sobie wyobraża, że jest, jeżeli jestem Bogiem, to znaczy, że należy mi się wszelkie hołdy i atrybuty boskie, że należy się uznanie dla mnie jako najwyższego władcy. Tak myśli ego. Tak ludzie docześnie myślą, ale nie wielbiciel. Wielbiciel to pojmuje zgoła odwrotnie. Dla wielbiciela powiedzieć jestem Bogiem znaczy jestem całkowicie w Bogu rozpuszczony i nic ze mnie nie zostało. Że jest tylko Bóg i to Jemu chwała się należy i wszystko On zrobił. Ja nawet nie istniałem. Ja jestem Jego zabawką, Jego przejawieniem, Jego igraszką. Całą tą grą. Nie ma mnie, nigdy nie było. Jest tylko Bóg. Jest uznany tylko Bóg. Czy ty właściwie istniejesz? Czy jesteś Bogiem, który sam dla siebie chce spłonąć z uwielbienia i oddania, z żarliwości adoracji?
Tak więc dla wielbiciela stwierdzenie jestem Bogiem jest całkowicie odpuszczeniem, całkowitym oddaniem się. Bez reszty. Bez obserwującego ja. Był zawsze tylko Bóg. Mnie nigdy nie było. To tylko iluzja. Iluzja odbicia Boga w umyśle. Tak jak światło świec się odbija od bombek na choince, tak ja jestem takim odbiciem boskiego światła w, w bombce umysłu, ahamkara, intelektualnego umysłu, który stwarza koncepcję ja. Ta koncepcja jest potrzebna do przeżycia, ale jest iluzją. Nigdy mnie nie było, nigdy ciebie nie było. Jest tylko Bóg, całkowicie Bóg. Tak więc na ołtarzyku tego, że wszystko jest Bogiem, ofiarowujesz siebie kawałek po kawałku. To znaczy, że jestem Bogiem. Jestem całkowicie ofiarowany, kawałek po kawałku. I nic nie zostaje. Nic nie zostaje nieofiarowane. Wszystko zostanie wrzucone w ogień ofiarny i spalone. I ten proces będzie tak długo trwał, aż przestanie on zmieniać cokolwiek. Aż będzie czyste światło jaźni, które nie będzie się identyfikowało z niczym, a każdy akt ofiarowania niczego już zupełnie nie zmieni. To znaczy, że ofiarowanie dalsze już jest niemożliwe. Że wszystko, co było iluzją, zostało już oddane. Jest tylko czysta świadomość. Pusta świadomość. Bez żadnych rzeczy, które jeszcze można by było oddać. Kawałek po kawałku. Wszystko składam na ołtarzyku Boga. Jemu ofiarowuję. Nawet siebie, ja, wszystko jest Bogiem. Uznaję, że wszystko jest Bogiem. Jest to jak dezorientacja, bo jednak obserwuję to, medytuję nad tym, a jednak uważam, to jest Bogiem. To medytowanie, to medytowanie jest Bogiem. To obserwowanie jest Bogiem. Nigdy mnie nie było. Jak nihilizm, ale to nie jest nihilizm, bo wszystko jest Bogiem. Nie, że niczym. Jest Bogiem. Nihilizm do własnego iluzorycznego ja. Dlatego, że ja coś robię. Że cokolwiek osiągam, że cokolwiek medytuję, że przechodzę przez kolejne kolory, przechodzę przez kolejne bramy i wzrastam. Nie ma tego. To była tylko zabawa Boga. Tak samo lekka.
Tak samo nie tworząca niczego realnego. Nic realnego nie ma, jest tylko Bóg, jego wyobraźnia, że to się dzieje. Odpuść to wszystko. Nawet nie masz co odpuszczać. Wszystko już ofiarowałeś. Nawet nie możesz stwierdzić, że ty coś odpuszczasz, bo to też ofiarowałeś. Widzisz? Nic nie zostaje miejsca dla ciebie. Wszystko jest Bogu. A to znaczy wszystko jest Bogiem. Nie tylko to, co na zewnątrz, nie tylko to, co w relacjach, nie tylko to, co tworzy i podtrzymuje świat, a nie tylko, nie tylko to, co w naszych emocjach i myślach, ale my sami. Całkowicie sami, którzy jesteśmy, którzy obserwujemy, to też jest Bóg. Wszystko jest Bogiem. To jest fioletowy ogień oddania. Już nie ma burzy, jak w purpurze. Nie ma spalać czego. Oddanie własnego ja. W ten sposób radośnie jesteśmy oddani w ogniu ofiarnym. Radośnie, bo widzimy, że już niczego się nie da spalić. Choć w nieustannym wysiłku spalenia wszystkiego i ofiarania wszystkiego, widać, że już się nic nie da ofiarować i już nic nie da się spalić. To jest właśnie zbliżanie się do odwiecznej prawdy. Dziękuję. Sai Ram.